<clears throat> Elo widzowie! Dzisiaj będziemy oczywiście grali w Robloxa. Widzicie, co będziemy grali? Dawaj, gramy w NPC-ta. Widzowie, gramy w NPC. NPC-ta gramy, jak tutaj ktoś nie wie, to można sobie przeczytać. MM NPC Kill 2. <clears throat> Wy tu pewnie macie pomieszczony ekran. Tak się dzieje, nie wiem dlaczego, ale lepiej lubcie. Nie wiem. Start klikamy i oczywiście w Game Settings sprawdźcie sobie, ile NPC-ów chcecie. Mamy tutaj nóż, tutaj się tak fajnie rzuca. A to są oczywiście NPC-ty. Spróbujemy tutaj wygrać. Ile cóż? I tutaj też jest 4, więc... Dobra, czy ktoś ma w ogóle skina Piggy? I ktoś pewnie jest w... Tutaj. Chodź tu, Baconie. Tails! Wygram. Tutaj musicie klikać back menu. I tutaj na przykład teraz możecie nawet 600 NPC-ów, ale was będzie długo pisało loading i w ogóle ten was wywali z mapy. Po prostu będzie tyle osób, że was po prostu wywali i umrzecie. I to właśnie 600. To nie, ale 500 już bardziej. Kurde, prawie kogoś trafiłem. Ole leżą. To ma figur. Papa. Nikogo nie ma. Tu, tu. Ile ich tu jest? Jakiś duch. Zombie. Dobra, leży. Leżą. Widzowie, i właśnie robimy. <clears throat> Widzowie, zrobiłem cięcie i odciąłem cięcie, jak wygraliśmy. Więc no, to koniec odcinka, na razie.